Witam serdecznie w kolejnym odcinku z TFT. Dzisiaj zagramy sobie znów jakiś śmieszny build. To za bardzo nie wiem jaki. Okej, no to mieczyk. <laughs> Chyba Olafik. A ty, drogi widzu, subskrypcję z dzwoneczkiem, łapka w górę, komentarz minimum 3 słowa dla zasięgu i wiesz, jak jest. Zapraszam na wszystkie socjalki w opisie. Discord itp. Dobra, mopki, co dacie? Pierwsze mopki z reguły są słabe i nic nie dadzą. Chyba że się ma farta. Zobaczymy, jak będzie tym razem. Z mieczem. Co ja bym mógł zrobić z mieczem? Ty, co się stało z tą kamerą? Halo? Jakoś coś mi... Ty, tragedia to była. A co ja bym mógł zrobić z mieczem? Jaśka,
Hang by a thread.
Olafa, Asasinów również. Asasinów również. Kusi. Kusi ten asasin. No kusi, kusi. Taką carry Akali dupnąć. Ty no, byłoby spoko. I taki szybki asasin w ogóle. Na Chosenie. Można by 6 paknąć. Ho, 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 ho. No to chyba to gramy. Wow. Ale żeby taki start mieć, to jestem w szoku, nie? Mam wrażenie, że tutaj early game powinien być mocno zdominowany. Tak mi się przynajmniej wydaje. Ale zobaczymy. Szkoda tylko, że nie dostałem jakby więcej itemów na nią. Ale ogarniemy, ogarniemy. Co z tego będzie? Tak poskautowałem sobie. To asasinów nikt nie gra. Więc w sumie jest duża szansa na to, że ten build tutaj siądzie. Ale jestem w totalnym szoku, że tak szybko siadnie. Taki szybki Chosen Assassina. Jeszcze jak mieczyk wziąłem. Trochę przypadkiem, bo chciałem wziąć rózgę. No, jeszcze ta Akali tak szybko wypadła. Coś pięknego. Tu się mocno zastanawiam nad kupnem Yuumi. Ale to tylko jak przegram. A się raczej na to nie zapowiada.
No właśnie. Wiem, że muszę sprzedać Dianę, żeby utrzymać ekonomię przy okazji dobrą. No i mamy 100 HP. Wow. Trochę szkoda, bo będziemy ostatni wybierać na karuzeli. Ale mimo wszystko, no, lepsze to niż przegrać i stracić HP. Udało mi się wziąć na karuzeli łapkę skrytem, dzięki temu mam Infinity na Akali. I dodatkowo dostawiłem Nunu. Jako po prostu, żeby kontynuować win streaka i zdobywanie golda. Jakby ktoś pytał, dlaczego tak, a nie inaczej, to po prostu, żeby kontynuować win streaka. Oby mi siadł teraz tutaj ten gameplay, bo gram na tego pierwszego, a on ma srebrne jednostki, ja mam tylko jedną, więc może niestety to nie wyjść za dobrze. Chociaż nie, no dobra, chyba to mamy. Diana jeszcze się zdąży odpalić, Akali bije jak szalona. Ta, mamy to, dobra. Dalej utrzymujemy win streaka, super. To jest ważne, mega ważne. 100 HP do golemów, wow. Nie dość, że mam 100 HP do golemów, to jeszcze mam całkiem dobrą ekonomię i tutaj jeszcze mi po prostu poleciała sobie Akali teraz przed mobkami. No, jest dobrze całkiem. To teraz słabe itemy niestety dało. GA też jest jakąś opcją na Akali, ale taką średnią. Wolę Sunfire Cape'a zrobić, bo jest po prostu dobrym itemem. No cóż, lecimy dalej. Akali, weź tam, szalej. Rób damage. Mam taką ekonomię, że chyba nie będę wbijał levela od razu. Chociaż w sumie dla zdobycia jakby przewagi i szansy większej na trójeczki chyba wbiję na 3-2. Bo to jednak warto mieć jakby z wyprzedzeniem przed wszystkimi poziom. Wtedy ma się jakby większą szansę trochę na te jednostki za 3. No cóż, ekonomia jest tak dobra, <clears throat> że w sumie bez straty 50 golda ten level jeszcze wbiłem, nie? Szósty. Ja zapomniałem, że się dostaje 13 golda, to wtedy chyba 12 dostałem, czy jakoś tak, czy 13 też. No, także jest spoko, naprawdę jest dobrze. Jest tu szansa na perfekt gierkę, jeśli w miarę szybko polecą mi upgrade'y i wymienię brawlerów na przykład spiritów. To by też było super. Tak wiem, powinienem ją kupić, jeśli chcę spiritów, ale nie chcę tracić ekonomii. Jak mówiłem, tak zrobiłem. Podmieniłem assassinów, znaczy brawlerów na spirity.
Wow! Brand trójka mnie porobił. He, ty, to jestem w szoku teraz. Wow. Z karuzeli udało mi się zebrać miecz, niestety. Tylko to jest minus właśnie bycia ostatnim na karuzeli, że nie ma już nic ciekawego. Ale z latarni wypadł mi tutaj łuczek i Giant's Belt. Także jest całkiem nie najgorzej. I jeszcze wbiłem sobie kawałek levela, żeby jak najszybciej wbić siódmy. To jest po prostu gra pod szybkie jakby wbijanie levela, ale nie tracąc ekonomii. Taka zachowawcza. Tak się kiedyś grało. Teraz czasami jest tak, że trzeba wbijać szybciej niż grać tak zachowawczo. Ta gra, którą teraz ja gram, to w sumie jest taka mocna pod save'a, nie? W sensie nie grałbym właśnie tak jak mówiłem tego tutaj pod powolne wbijanie poziomu, gdyby nie to, że mam bardzo dobrą tutaj sytuację, jeśli chodzi o zdrowie i nie muszę się ratować. Mogę spokojnie powbijać sobie level, nie tracąc ekonomii, a później sobie rolować po postacie, które potrzebuję. Przed mobami wbiłem siódmy, to jest tutaj dużym plusem. No i podmieniłem pana Maokaja na Shena. Właśnie mnie olśniło, że jestem kretynem i wydałem kasę na wbicie poziomu, nie kupując Katariny, która jest przecież asasinem, którą potrzebuję. Brawo ty, Bushu, a nie chcę psuć ekonomii znów. Ajajaj, taki fail. W zasadzie zapomniałem powiedzieć, to przed poprzednią rundą zrobiłem Zekę, Chalice of Power na Kindred. Myślałem właśnie albo nad Kindred, albo nad Teemo, ale stwierdziłem, że Kindred będzie lepszym nośnikiem. No i zrobiłem Hextech Gunblade'a i RFC na Akali z itemów, które dostałem po prostu z mobów. Kolejny błąd, jaki popełniłem w poprzednich dwóch turach, to to, że wstawiłem Shena, który jest ninją i przez to Akali dostawała buffu z ninjów, więc od razu to teraz zmieniłem i wstawiłem po prostu czwartego asasina w postaci Pajka i dałem na niego Sunfire'kę. Udało się wbić ósmy dosyć szybko, więc po prostu wstawiłem sobie jednostkę w postaci Darka, który w sumie jest, bo jest. Tak po prostu, żeby nie było pustego slota. I tak w sumie no musiałbym dostawić dwóch asasinów, więc akurat za Darka i dziewiąty poziom, jeśli wbiję, to będę miał 6. A wszystko wskazuje na to, że dziewiąty w tej grze będziemy mieć. Przez bardzo dobrą tutaj sytuację z HP.
No cóż, zaraz się dowiemy, co tam nam gra da. Podmieniłem Irelię za Orna. I kupiłem Kindred, ale ją sprzedałem od razu, żeby utrzymać ekonomię. O, ale że dostałem wpierdziel od Shyvany, to jestem w szoku. Dwóch asasinów potrzebuję. Halo, gro, daj. Talona i Katarinę. Katarinę bym już miał, gdybym jej nie misnął. Kretyn ze mnie, no. Teraz to mnie ciekawi, co moby dają, bo chciałem w sumie jakieś defensywne itemki dostać. Nikos help. Not bad. I co tam jeszcze? Ale kupa. Oj, szału nie ma, powiem wam. A ten gościu ma mocny team. I raczej na niego padnę. No, to było pewne. Samira, Katon Kerry. A zrobiłem sobie QSS-a na Pajku. To do końca wiem, że nie jest mądrym pomysłem, ale jakby nie miałem lepszego wyjścia, tak mi się wydaje. Potrzebuję chociaż jednego talona i wtedy wchodzę po prostu na pałę w 9. poziom. Tylko dajcie mi tego talona. Jednego, tylko jednego, gro. I wtedy mamy 6 asasinów, 4 spiritów i jazda! Gra mnie wysłuchała, a ja jestem kretynem i zapomniałem, że mam dwie Yumi na bordzie i sprzedałem Orna, którego mogłem po prostu wymienić za Yumi. Jej, brawo, Bushu. <laughs> Ale no, z 6 asasynami powinien być już tutaj pierdziel. Powinni przeciwnicy dostawać i to taki srogi. Jak na razie wygrywamy. Ale taki błąd znowu. No, z karuzeli udało się wziąć Hoja, więc dzięki temu będę miał jakby drugiego carry w postaci Talona. I te Trinity, które zdążył Ormi dać, też jak najbardziej na Talonka tutaj pasuje bardzo dobrze. Więc powinniśmy dzięki tym 6 asasinom naprawdę sobie teraz radzić. No, wygląda dobrze. Zostało nas 3. Co z tego będzie, to ja nie wiem. Jedyne co to tak bym powiedział, że jeśli chodzi o tą kompozycję, którą gram, to nie wiem, czy nie lepiej byłoby po prostu raszować po złotą Akali, nie? Tak jak ten gościu tu zrobił post z Anką i z Lulu. Czy ja nie miałem tak zrobić z Akali przypadkiem? No powiem tak. Przed tym mopkiem, znaczy Nexusem, a właśnie wypadł mi tutaj Zilean. Chyba na niego przy was będę używał Nico Helpa. Tak jak mówiłem, przy was używam Nico Helpa. Za chwilę będziemy mieć Zileana. Teraz powinniśmy to ugrać.
Ten talon też trochę robi, a jednak przegraliśmy. Wow. To jednak miałem go użyć bez was. <laughs> Widzowie. Ale chciałem być dobrym tutaj Jupiterem Kappa. Jeden talon bym się przydał. Bardzo. Wyzerowałem się i nie dostałem Akali. Ale jest źle. My to przegrywamy. Trzecie miejsce będę miał. Trzecie miejsce będę miał. Jak widzicie, raszowanie złotych jednostek jest tak wkurzające, że przez to można przegrać sobie gierkę. Nienawidzę czegoś takiego, ale no. Wiem, że ludzie to grają. Mnie to wkurza osobiście. Ale jest jak jest. Ciekawe, czy przegram na klona. Jeśli przegram na klona, to jest skończona gra i tak, no. A niestety jest taka opcja, że klon mnie zniszczy. No. I tyle. No cóż, bywa i tak. Trzecie miejsce i tak nie najgorsze. Jak widzicie, build trochę spoza mety jest spoko. Tutaj myślę, że problemem było to, że ja nie poszedłem w tą złotą Akali. To chyba byłoby w tym meczu lepsze, przez to, że wszyscy inni grali złote jednostki na pałę, czyli to gówno, którego nie cierpię. No ale jest jak jest. A teraz, kochani, zostawcie subskrypcję z dzwoneczkiem, łapkę w górę. Na dole co najmniej 3 słowa w komentarzu i wbijajcie na Discorda i inne socjalki. Trzymajcie się, cześć!